sto tysięcy oglądających na Instagramie. Jakbyście chcieli polubić moją stronę, bardzo, bardzo pięknie, tak, dziękuję bardzo, ponieważ jest to strona dla wszystkich, to jest strona dla ludzi o różnych poglądach, gdzie możemy zawsze sobie porozmawiać, podyskutować i myślę, że no, czasami zabawne, czasami poważne rzeczy tam opisuję i bardzo poważnie traktuję ten, ten, to medium społecznościowe. No dobrze, drodzy Państwo, ja się tutaj jeszcze odwrócę. Czy jesteście już gotowi? Prawie. Nie, nie, jeszcze proszę Państwa około półtorej godziny. Z tego co widzę, będę jeszcze trzy minuty. Proszę Państwa, trzy minuty, to teraz ja już no nie będę schodził. Wiecie dlaczego? No bo to nie uchodzi. Jeśli już tak długo pociągnąłem, poza tym powiedzieli mi, słuchajcie, że jak będę długo mówił, to więcej mi zapłacą. Także... Nie, nie, to żart. To żart.
A to jeszcze jakieś dzieci?
Czy mam tu jakieś dzieci? Nie wiem! W Poddębicach były parę razy. Proszę Państwa. Dziękuję. Słuchajcie. W każdym razie, nie wiem, czy wiecie, znaczy dzieci mogą tego nie wiedzieć, a moje zwłaszcza, budowa odwiertu geotermii w Poddębicach była w dwa tysiące dziesiątym roku i uzyskanie koncesji na eksploatację wód od tej pory pozwala robić, pozwala na przeprowadzenie wielu inwestycji. Słuchajcie, powstała geotermalna sieć cieplna. To również jest w skali kraju Europy wyjątkowa sprawa.